Zmarłego w kwietniu papieża Franciszka można bardzo kochać albo go kochać, ale kilka lat temu papież dał nam skuteczne narzędzie do bardzo subtelnego złapania różnicy między dzisiejszą uroczystością Wszystkich Świętych a pozostałymi trzystoma sześćdziesięcioma czterema dniami roku. Dniami, gdzie w większości wspominamy imiennie świętego X bądź świętą Y, błogosławionego X bądź błogosławioną Y. Kilka lat za sprawą poprzedniego następcy świętego Piotra zostaliśmy pozbawieni alibi, że, że nie umiemy, że nie potrafimy, że nie wiemy, co z tym zrobić, ze świętością, z wszystkimi świętymi. W dwa tysiące osiemnastym roku papież Franciszek pisze adhortację Gaudete et Exsultate o powołaniu do świętości w świecie współczesnym. Pisze dokument, który jest na tyle kompetentny i przejrzystym materiałem, że, że od tematu świętości no, nie, nie uciekniemy, nie jesteśmy w stanie z niego zdezerterować. W tym dokumencie, poza tym, że papież z Argentyny chyli czoła przed tymi, którzy, których świętość Kościół zbadał, udowodnił, potwierdził watykańskimi pieczęciami, to papież sporo czasu podkreśla, poświęca tym świętym, tym właśnie od uroczystości wszystkich świętych. A więc wyraża ogromny podziw i szacunek wobec ludzi, których prawość, uczciwość, duchowość była na miarę Jezusowej Ewangelii, a nie da się jej udowodnić, bo nie napisali ani pół kartki dzienniczka jak siostra Faustyna, nie postawili ani jednej ściany klasztoru czy szpitala jak Jadwiga, nie uronili ani kropli swojej krwi za wiarę jak, jak Stanisław ze, ze Szczepanowa. Papież w tym dokumencie ukuł takie pojęcie święci z sąsiedztwa, święci z sąsiedztwa. Napisał tam coś takiego. Lubię dostrzegać świętość w cierpliwym ludzie Bożym. W rodzicach, którzy z wielką miłością pomagają dorastać swoim dzieciom. W mężczyznach i kobietach pracujących, by zarobić na chleb. W osobach chorych, w starszych zakonnicach, które nadal się uśmiechają. W tej wytrwałości, aby iść naprzód dzień po dniu, widzę świętość Kościoła walczącego. Jest to często świętość sąsiedztwa, świętość osób, które żyją blisko nas i są odblaskiem obecności Boga. Świętość osób, które żyją blisko nas i są odblaskiem obecności Boga. Kiedy po raz pierwszy przeczytałem ten fragment, to mi się dziób uśmiechnął, bo dostałem bardzo jasny mandat, by na nowo w kategoriach świętości pomyśleć o mojej babci, która zawsze jadła jako ostatnia, najpierw nakarmiła dzieci, potem wnuki, gości, których, którzy często i gęsto przechodzili przez dom. Dostałem dzięki tym słowom pozwolenie, by jak o świętej myśleć o Ani, żonie mojego kolegi z ogólniaka, która w pięćdziesiątym pierwszym roku życia odchodziła z uśmiechem spełnienia na twarzy, mimo że obok trumny stała jej sześcioletnia córeczka.
Te słowa mi pozwalają myśleć w kategoriach świętości o panu Alojzym z ulicy Spółdzielczej, którego odwiedzałem w pierwsze soboty, w którego oczach naprawdę widziałem Boga. Serio, widziałem. Zatem z jednej strony mamy tych świętych i błogosławionych, których watykańscy detektywi potwierdzili w swoim czasie, ku ich czci mamy kościoły, kaplice, mają swój dzień świąteczny w roku, jak Jacek w sierpniu, Franciszek w październiku czy Stanisław w maju. A z drugiej strony jest ta rzesza ludzi, wobec których no, trudno jest tę świętość udowodnić nawet wnikliwemu urzędnikowi z Watykanu, który nie wie, gdzie się zaczepić, co rozkminić, pokazać, bo tak bardzo chciałby przybić pieczęć, ale nie ma za bardzo pod czym, bo jest to, bo jest to po ludzku nieuchwytne. Ja dzisiaj te nieszpory zakończę modlitwą kolekty. I tam są takie słowa, które zresztą pojawią się w liturgii mszy świętej dzisiejszej uroczystości. Boże, Ty pozwalasz nam w jednej uroczystości czcić zasługi wszystkich świętych. Prosimy, abyś dzięki wstawiennictwu tak wielu orędowników hojnie udzielił nam przebaczenia. Czcić zasługi wszystkich świętych. Spróbujmy w ten dzisiejszy wieczór modlitwy nieszporów pokazać, co łączy tych imiennych i bezimiennych. Jaki jest wspólny mianownik tych znanych świętych i tych nieznanych? Co mają wspólnego ci święci od kaplic i kościołów z tymi, którzy ich nie mają? Co mają wspólnego święci, którzy, których potwierdzono w Watykanie, no i ci święci z sąsiedztwa? Mają wspólnego to, że byli blisko Boga? Zgoda. Obok nikogo z ludzi nie przeszli z pogardą i gniewem? Pewnie prawda. Poza Maryją wszyscy mieli swoje słabe punkty i gorsze dni? Nie da się zaprzeczyć. Pewnie kochali Kościół, nawet jeśli nie był krystaliczny? To też. Ale jest jedna rzecz, która prawdopodobnie tych świętych łączy. Otóż oni swoją świętość i relację z Bogiem budowali tu i teraz. Oni Panu Bogu nigdy nie powiedzieli: Panie Boże, potem, Panie Boże, jutro, Panie Boże, znajdę czas, to się tymi sprawami zajmę. Nie wiem, czy się zgodzicie Państwo, ale jest taka pokusa, by nasze zaniedbania w pogłębianiu wiary usprawiedliwiać tym, że świat jest podły, że Kościół nie jest taki, jak się umawialiśmy, że naziemny personel Pana Boga jest często do wymiany, że robotę mam beznadziejną, szkoła, w której pracuję, wywala mi bezpieczniki, ci, z którymi mieszkam na plebanii, to w ogóle są do wymiany. Panie Boże, potem, jutro, poczekam, aż będzie lepiej, aż w Kościele sprawy się ułożą, a, a świat pójdzie lepszą drogą, no bo kota w worku. No właśnie. Ci wszyscy święci nie czekali, aż świat się stanie lepszy, aż ludzie staną się uczciwsi, aż media bardziej prawdomówne, a księża z biskupami włącznie porządniejsi. Przecież te miasta, w których ci święci żyli, oni by, one były dalekie od, od Lourdes, La Salette czy Fatimy. Jestem w trakcie lektury życiorysu Ignacego z Loyoli i mam wrażenie, że gdy on się przeprowadzał, to się zawsze przeprowadzał ze złego na gorsze. Ze złego na gorsze. Jak gdzieś zmieniał miejsce pobytu, to zawsze z deszczu pod rynnę.
Jeden z najstarszych polskich dominikanów, ojciec Aleksander Hauke-Ligowski, kiedyś wypowiedział takie zdanie, które mi się bardzo podoba, że życie wiary to jest jak remont statku na pełnym morzu podczas burzy. Remont statku na pełnym morzu podczas burzy. To nie jest tak, że się statek popsuje, wprowadzamy do stoczni, mamy dwa miesiące na naprawę, wszyscy nam pomagają i po miesiącu żagle, fanfary i wypływamy. Nie. Nie ma idealnego miejsca, nie ma lepszego. To jest jak remont podczas burzy na pełnym morzu. Bodaj pięć lat temu czeski ksiądz, niejaki ksiądz Tomasz Halik, wydał swoją autobiografię. Myślę, że postać znana części z Państwa, nie tylko mam tu na myśli część, która w większości zajmuje miejsca w prezbiterium. Ksiądz, który tak naprawdę działał w czechosłowackim podziemiu w, w, w okresie komunistycznego reżimu, został wyświęcony tajnie, nikt początkowo nie wiedział, że jest księdzem, wykonywał różne inne zawody, wykładał na uczelni, sprawował mszę świętą w ukryciu. On w tej autobiografii zaraz na początku pisze bardzo ciekawe, ma bardzo ciekawe spostrzeżenie. Trzy dni po moich narodzinach, pisze Halik, jeszcze w kaplicy szpitalnej, która wkrótce została na czterdzieści lat zamknięta i zamieniona na magazyn, zostałem ochrzczony. Gdy patrzę na fotografię z tego wydarzenia, widzę, jak pochylają się nade mną czterej mężczyźni. Gdzie była wtedy wiara? Pyta. Mój ojciec wystąpił z kościoła jako siedemnastolatek. Mój stryj i wuj nie byli na mszy w kościele prawdopodobnie od gimnazjum. Nawet za wiarę księdza, który mnie ochrzcił, nie dałbym sobie ręki uciąć. Czy ta sytuacja, pyta Halik, nie stanowi dla chrześcijanina, a zwłaszcza dla księdza, wyzwania? Przyznam się, że nie chciałbym być księdzem pośród ludzi, dla których religia jest czymś oczywistym. I potem pisze niezwykłe zdanie. Jestem Bogu niezmiernie wdzięczny, że urodziłem się w Czechach i przeżyłem tu ponad pół wieku niełatwych dziejów Kościoła. Cieszę się, że mogę być księdzem w środowisku, gdzie wiara wcale nie jest oczywistością. Cieszę się, że mogę być księdzem w środowisku, gdzie wiara wcale nie jest oczywistością. On nie kręcił nosem, że komuna. On nie kręcił nosem i nie strzelał focha, że teraz musi się ukrywać, że to jego kapłaństwo nie jest na miarę jego oczekiwań. Tu i teraz budował swoją wiarę i swoje kapłaństwo. Bardzo was proszę w ten wieczór. Może rodzina nie na miarę marzeń, może plebania nie ze snów, może miejsce pracy to kłębowisko żmij, a świat nie jest taki, jak się z Panem Bogiem nieraz umawialiśmy. Proszę, nie bójmy, nie bójmy się szukać Boga tu i teraz. W świecie, gdzie jakoby więcej niepokoju niż pokoju. W kraju i mieście, gdzie włodarzami są chciani przeze mnie albo niepożądani. Tu i teraz. Bo tych świętych z tego obrazu nie łączy aureola, nie łączą złożone ręce, ale łączy to, że oni wybudowali tę świętość tam, gdzie żyli i wtedy, kiedy żyli. Amen.